Dobry wieczór Państwu, nazywam się Michał Nowak i witam w kolejnym komentarzu na gorąco z Bliskiego Wschodu, a szczególnie z Libanu i Izraela, gdzie cały czas trwają intensywne działania zbrojne pomiędzy Hezbollahem, libańskim Hezbollahem, a izraelską armią. Izraelskie lotnictwo kontynuuje naloty, Przede wszystkim na południowy Liban, chociaż nie tylko i o tym właśnie dzisiaj będę Państwu opowiadał, a więc o uderzeniu na stolicę Libanu, Bejrut, na południową dzielnicę tego miasta, Dahija, w ataku, którym zginąć miała wierchuszka Hezbollahu z samym sekretarzem generalnym, a więc liderem tej organizacji, Hassanem Nasrallahem na czele. Poza tym Hezbollah kontynuuje swoje ostrzały rakietowe, Północnego, ale również centralnego Izraela, a więc o tym wszystkim, co w ostatnich dniach i godzinach działo się na Bliskim Wschodzie. W tym odcinku komentarza na gorąco. Zachęcam Państwa, jednak na początku, do skomentowania i polubienia tego nagrania, aby pomóc nam w docieraniu do nowych odbiorców. Zachęcam również do wsparcia finansowego naszej działalności. To dzięki Państwa zaangażowaniu kolejne interesujące nagrania regularnie trafiają na nasz kanał. A wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu patronite.pl. Ukośnik nowy lat. Szczegóły znajdą Państwo również w opisie tego nagrania. A ja przechodzę już do rzeczy. Jak Państwo zapewne pamiętają z trzech ostatnich komentarzy na gorąco dotyczących wydarzeń na Bliskim Wschodzie, szczególnie w Libanie i Izraelu, w ostatnich dniach intensyfikacji, eskalacji uległ konflikt zbrojny pomiędzy Hezbollahem a Izraelem. Konflikt zbrojny, którego kolejna faza Trwa od właściwie października ubiegłego roku, kiedy Hezbollah w akcie solidaryzmu z Hamasem rozpoczął ograniczony ostrzał rakietowy północnego Izraela. W odpowiedzi na to Izrael rozpoczął ograniczone naloty, ale zmuszony do ewakuacji przymusowej, ewakuacji 80 tysięcy cywilów z północnego Izraela, musiał jakoś na te działania Hezbollahu odpowiedzieć przez wiele miesięcy takich działań na szerszą skalę nie obserwowaliśmy aż do ostatnich dni. Najpierw doszło do tych spektakularnych uderzeń na przedstawicieli Hezbollahu z użyciem min-pułapek zamontowanych w pagerach, a następnie krótkofalówkach, a w kolejnych dniach doszło do intensyfikacji nalotów, przede wszystkim na południowy Liban, gdzie Zdaniem Izraela celem były magazyny uzbrojenia, wyrzutnie rakietowe i asety Hezbollahu służące ku temu, aby ostrzeliwać północny i później już również centralny Izrael. Jednocześnie izraelskie siły powietrzne przeprowadzały kampanię punktowych uderzeń lotniczych na liderów Hezbollahu. Działania te trwały już od wielu miesięcy, ale również to uległo intensyfikacji w ciągu ostatnich kilku dni. Zlikwidowano zabito więc kolejnych liderów tej libańskiej organizacji, aż na czele pozostał sam sekretarz generalny Hassan Nasrallah. To być może zmieniło się 27 września, kiedy w godzinach wieczornych izraelskie lotnictwo przeprowadziło silne uderzenie lotnicze na kilka budynków wielorodzinnych Znajdujących się w południowej dzielnicy Bejrutu, dzielnicy Dahia. Nastąpiło to niedługo po tym, jak pojawiła się wspólna inicjatywa prezydentów Francji, Emmanuela Macrona i Stanów Zjednoczonych Joe Bidena, co do 21-dniowego zawieszenia broni pomiędzy Hezbollahem a Izraelem. Początkowo pojawiły się informacje, iż zawieszenie to zostanie bardzo szybko podpisane, obie strony miały być nim zainteresowane, rzekomo Benjamin Netanyahu nie mówił nie, ale bardzo szybko okazało się, iż strona izraelska nie jest ostatecznie zainteresowana zawieszeniem broni, nie jest zainteresowana rozejmem z libańskim Hezbollahem, nawet pomimo Coraz silniejszych nacisków ze strony Francji, ale przede wszystkim Stanów Zjednoczonych, tych dwóch państw, które nie są zainteresowane w chwili obecnej żadnym silniejszym konfliktem zbrojnym na Bliskim Wschodzie, który mógłby się rozlać na cały region i potencjalnie zagrozić również stabilizacji w obszarach, które są częścią zainteresowań tych dwóch państw. Sugerowano, iż niezgoda ze strony Netanyahu co do zawieszenia broni z Hezbollahem wynikała przede wszystkim z tego, iż ultrakonserwatywni koalicjanci jego rządu zagrozili, iż w wypadku gdyby do takiego zawieszenia z Hezbollahem doszło wyjdą oni z rządu. To oznaczałoby upadek koalicyjnego rządu Benjamina Netanyahu Oznaczałoby to również prawdopodobnie konieczność przeprowadzenia przyspieszonych wyborów, których potencjalnie ten mógłby nie wygrać. A więc jest on po raz kolejny kontrolowany w całości przez swoich mniejszych koalicjantów z, pochodzących z sił ultrakonserwatywnych, ultraprawicowych, nacjonalistycznych, można wręcz powiedzieć niekiedy szowinistycznych czy rasistowskich, które współrządzą Izraelem i które faktycznie często rozdają karty. W izraelskim rządzie, mając bardzo dużo do powiedzenia i faktycznie uniemożliwiając premierowi Izraela podjęcie być może akceptowalnych przez niego samego działań. Chociaż w praktyce mogło być również i tak, iż jest to wygodna wymówka dla samego Netanyahu, który osobiście również może nie być zainteresowany zawieszeniem broni z Izraelem, gdyż kontynuowanie działań zbrojnych. Niejako będzie mu służyć, gdyż będzie uniemożliwiało przeprowadzenie wyborów, czy też będzie utrudniało przeprowadzenie stosownego śledztwa co do październikowych ataków Hamasu na, na południowy Izrael. Wracamy jednak do tego, co wydarzyło się dzisiaj w Bejrucie. Jak Państwa poinformowałem, w godzinach wieczornych Izraelski lotnisko przeprowadziło uderzenie na Kilka budynków wielorodzinnych, bloków wielorodzinnych w południowej dzielnicy libańskiej stoliny, stolicy, dzielnicy Dachija. W wyniku tego uderzenia całkowitemu zawaleniu uległo około sześciu budynków, ale według źródeł izraelskich nie same budynki były celem, a znajdujące się pod nimi kwatery główne liderów Hezbollahu, w tym kwatera główna Hassana Nasrallah. Na dostępnych materiałach filmowych i zdjęciowych widać moment ataku, widać rozległe zniszczenia, właściwie wielki krater, który pozostał po tych kilku budynkach, które uległy całkowitemu zniszczeniu. Widać też również e, miejsca, gdzie doszło do penetracji stropów e, tych e, kwater, podziemnych kwater Hezbollahu, więc one rzeczywiście tam istniały. Bardzo szybko pojawiły się spekulacje co do tego, kto był celem izraelskiego uderzenia i równie szybko pojawiły się informacje, iż tym celem faktycznym był sam sekretarz generalny libańskiego Hezbollahu Hassan Nasrallah. Nieoficjalne komunikaty ze strony Izraela były takie, iż Nasrallah w tym ataku zginął. Izraelczycy mieli nie mieć do tego wątpliwości. W momencie, gdy atak był przeprowadzany, Benjamin Netanyahu był jeszcze w Stanach Zjednoczonych, po szczycie ONZ-u, gdzie miał wydać rozkaz, miał wydać zgodę co do przeprowadzenia tego ataku. Tu możemy wrócić do tych ataków z użyciem pagerów. Sugeruje się, iż izraelskie służby, izraelskie lotnictwo były w stanie ustalić miejsce położenia kwatery głównej Hezbollahu, tej podziemnej kwatery, na skutek właśnie ataków z użyciem pagerów, to znaczy śledzono ofiary tych ataków z, ze szpitali do miejsca ich przemieszczania się, i w ten sposób ustalono, właśnie, iż pod tymi budynkami taka kwatera miałaby się znajdować. Jak wspomniałem, Hassan na Strelach miał w tym ataku zginąć. Nieoficjalne komunikaty Hezbollahu temu zaprzeczały, informowano, iż na tam albo nie było, albo odniósł ograniczone obrażenia, albo został ewakuowany. Oficjalne kanały komunikacyjne Hazbol jednak milczały i milczą do momentu nagrywania przeze mnie tych słów. Chwilę przed tym, jak zacząłem nagrywać, mieliśmy do czynienia z wystąpieniem rzecznika izraelskiego wojska, który stwierdził, iż nadal trwają ustalenia co do skutków tego ataku na dzielnicę Dachija, a więc wydaje się, iż Izrael nie ma pewności co do tego, czy Nasrallah zginął. Zresztą abstrahując od tego nie mamy w ogóle informacji czy to on był celem. Jest to jedna z pogłosek, która bardzo szybko się rozprzestrzeniła za pośrednictwem mediów społecznościowych, przy czym oficjalne kanały, zarówno izraelskie, jak i e, kanały Hezbollahu nie wskazywały tego iż na Stralach tam rzeczywiście miał być, a tym bardziej że stracił życie. To nieoficjalne kanały izraelskie, które powoływały się na Informacje przekazane im przez przedstawicieli wojska oraz władz politycznych Izraela informowały o tym, iż operacja ta miała na celu likwidację lidera libańskiego Hezbollahu. Skupmy się więc na koniec nad ewentualnymi konsekwencjami, gdyby rzeczywiście było tak, iż Hassan Nasrallah poległ, zginął na skutek tego izraelskiego uderzenia. Jakie to będzie miało konsekwencje dla Hezbollahu, jakie to będzie miało konsekwencje dla konfliktu pomiędzy Izraelem a Hezbollahem, jakie to może mieć wreszcie konsekwencje dla całego regionu? Nie ulega wątpliwości, iż Nasrallah był autentycznym, charyzmatycznym, wieloletnim liderem libańskiego Hezbollahu. Spajał on swoją osobą całą organizację, był on postacią nietuzinkową, liderem z krwi i kości, abstrahując od tego, jaką organizacją sam Hezbollah jest. Śmierć niemal wszystkich głównych dowódców i liderów Hezbollahu, a następnie śmierci jego faktycznego lidera, czyli Nasrallah'a, bardzo poważnie osłabia finalnie sam Hezbollah. Nawet jeżeli mamy zapewnienia ze strony nieoficjalnych kanałów Hezbollahu, czyli kanałów irańskich, co do tego, iż wszyscy liderzy zostaną zastąpieni, a tak naprawdę liczy się idea, a nie to kto zadaną ideą stoi, i o ile można przyznać temu w ograniczonym stopniu rację, bo Wiele organizacji islamskich wychodziło cało, otrzepując się tylko po utracie swoich liderów, to niektóre z nich jednak bardzo wyraźnie osłabły na skutek utraty swoich charyzmatycznych przywódców. W wypadku na może być bardzo podobnie. Nie wiemy, czy kadry Hezbollahu dysponują kimś na podobnym poziomie zaufania, umiejętności organizacyjnych, pewnej przebojowości i właśnie charyzmy, jak, jak rzekomo zabity na strzałach. Nie wiemy czy nie będzie tak, iż faktyczne dowodzenie nad Hezbollahem będzie musiał przejąć Iran, wysyłając tam swoje kadry celem kontroli nad sytuacją i kontroli nad e, żołnierzami, bojownikami tej organizacji, tej struktury, jaką jest Hezbollah. Hezbollah zresztą miał e, w, Poprzez osobę na a także szereg innych podporządkowanych mu liderów tej organizacji, nie miały wpływ na inne proirańskie frakcje na Bliskim Wschodzie. To prawdopodobnie Hezbollah odpowiadał w części za kontakty z szyitami w Iraku, z całą pewnością odpowiadał w części za kontakty z jemeńskimi Huti, bo wiemy już przynajmniej kilku wysokich rangą liderów, dowódców Hezbollahu. Było w Jemenie jeszcze niedawno, w tym dowódca wojsk powietrznych Hezbollahu, odpowiedzialny za program bezzałogowców, który niedawno z Jemenu do, do Libanu wrócił i niedługo później zginął na skutek izraelskiego uderzenia powietrznego. A więc osłabienie Hezbollahu może prowadzić również do osłabienia szeregu innych organizacji zbliżonych do Iranu, jak szyickie organizacje zbrojne w Iraku czy jemeńscy Huti. Hezbollah był i pozostaje oczkiem w głowie Iranu. Jest jego jedną z głównych kart przetargowych w rywalizacji z Izraelem, jest jego tarczą przed bezpośrednim uderzeniem Izraela na Iran, być może bezpośrednim uderzeniem na irański program atomowy, gdyż Iran zawsze dysponował tym straszakiem w postaci własnych organizacji podporządkowanych mu, takich jak Hezbollah jak Hamas, jak organizacje w Iraku, jak jemńscy Huti i szereg innych, pomniejszych organizacji rozsianych na całym Bliskim Wschodzie, które w wypadku wydania stosownych poleceń rozpoczęłyby kampanię zbrojną, choćby przeciwko Izraelowi, gdyby ten zdecydował się na uderzenie bezpośrednio na Irak. W chwili obecnej mamy do czynienia z rozbitym, bardzo poważnie osłabionym Hamasem i rozbijanym, osłabianym w tym momencie Hezbollah. Hezbollah utracił większość swoich liderów. Być może również tego najważniejszego, utracił część swoich zdolności ofensywnych na skutek serii poważnych i celnych uderzeń lotniczych ze strony Izraela, bo abstrahując od tego, iż mamy rzeczywiście do czynienia z kilkuset ofiarami pośrednimi, ofiarami cywilnymi na skutek izraelskich nalotów, to na wielu z nagraniach, które opublikowano, widać wyraźnie wtórne eksplozje, a więc z całą pewnością porażono, zbombardowano składy amunicji należące do Hezbollahu. Osłabienie Hezbollahu oznacza więc osłabienie Iranu. Spójrzmy teraz na potencjalne konsekwencje. Gdyby Nasrallah rzeczywiście zginął, to poza osłabieniem tej organizacji, osłabieniem wpływów Iranu na, na, na Izrael, wpływów Iranu w Libanie, nie, mogłoby dojść do rozpadu tej organizacji, gdyby nie udało się wyłonić nowego lidera. Potencjalnie należy zakładać, iż ten nowy lider może być również szybko zabity, biorąc pod uwagę skalę spenetrowania Hezbollahu przez izraelskie służby, czego namacalnym dowodem są te uderzenia przy życiu pejżerów, kurtkofalówek, a także celne uderzenia lotnicze i szybką likwidację wielu wysokich rangą dowódców Hezbollahu. To poza tym musimy zakładać jakąś odpowiedź. Z całą pewnością odpowie na to sam Hezbollah, czyli bezpośrednią odpowiedzią na bombardowanie Bejrutu. I chęć, bądź też samo zabicie Nasrallaha, jeżeli to się potwierdzi, i odpowiedzią tą powinno być bombardowanie raczej samego Tel Awiw. Dojdzie więc do kolejnej eskalacji na bombardowanie Tel Awiwu. Izrael odpowie kolejnymi bombardowaniami Libanu. Sytuacja będzie się nakręcać. Wydaje się, iż śmierć Nasrallaha zostanie też pomszczona przez inne proirańskie struktury, a być może przez sam Iran. Prawdopodobnie Izrael zostanie więc ostrzelany po raz kolejny przez. Szyickie ugrupowania zbrojne z Iraku. Być może po raz kolejny jemeńscy Huti wystrzelą pociski balistyczne na Tel Awiw. Kilka dni temu taka próba miała miejsce. i Jemeński pocisk balistyczny został zestrzelony nad Tel Awiwem, ale wreszcie to sam Iran będzie musiał wreszcie jakoś zareagować. Nie może być tak, iż Iran otrzymuje całą serię ciosów bardzo celnych i bolesnych, wyposzczonych mu struktury. Czyli mamy zniszczenie, czy też przynajmniej bardzo poważne osłabienie Hamasu, w chwili obecnej niszczenie już Hezbollahu i brak jakiejkolwiek odpowiedzi ze strony Iranu. Jeżeli Iran chce zachować twarz, chce zachować powagę i chce utrzymać przekonanie swoich sojuszników co do własnych możliwości, musi jakoś odpowiedzieć. Czy będzie to bezpośrednie własne uderzenie na Izrael przy użyciu pocisków balistycznych, czy też skłonienie podporządkowanych mu struktur do tego, aby szerzej zaangażować się w Libanie i szerzej zaangażować się w uderzenia na Izrael. Czy też będzie to wysłanie korpusu strażników rewolucji islamskiej bezpośrednio do Libanu, aby włączyli się tam w walki z Izraelem? Tego oczywiście nie wiemy, ale wydaje się raczej pewnym, iż gdyby nastralek rzeczywiście zginął, Iran będzie musiał na to odpowiedzieć i będzie musiał się bezpośrednio zaangażować w konflikt z Izraelem. A to Ostatecznie może doprowadzić do nie dającej się przewidzieć eskalacji. Eskalacji, która potencjalnie może doprowadzić do otwartej wojny pomiędzy Iranem a Izraelem. Taka wojna może oczywiście wciągnąć do niej Stany Zjednoczone, a także niektóre państwa Europy, a więc jesteśmy w bardzo trudnej położeniu. Te państwa są w bardzo trudnym położeniu. My to oczywiście z dystansu obserwujemy. Ale mamy do czynienia z sytuacją, która może bardzo szybko eskalować w bardzo niebezpiecznych kierunkach. Oczywiście o tym wszystkim, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, będę Państwa informował w kolejnych raportach na gorąco z Bliskiego Wschodu. Za dzisiaj serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam na koniec do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków i kolejnych interesujących nagrań, które regularnie trafiają na nasz kanał, a my słyszymy się oczywiście już niedługo.